Czemu ty musisz zawsze powtarzać końcówki?
Razem z nami Reksakami.
<laughs> Takiego berneński sos.
Nie, Holender, Francuz, Japończyk, nie ma pojęcia, jaki sos.
Dobry wieczorek.
Dobry wieczór, moi mili.
Nasi mili widzowie, zapraszamy Was serdecznie na kolację. Jesteśmy w Katowicach i zapraszamy do kelnerów.
Katowice. Znaczy tak się nazywa restauracja.
No właśnie, że tak.
Restauracja U Kelnerów. I nie ma to w znaczeniu mieć tego pejoratywnego znaczenia.
Tak, w sensie, że jak jesteś słabym kucharzem, to jesteś kelnerem.
Że słabi kucharze.
Nie.
Tak, nie, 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 nie.
Obsługa póki co jak najbardziej na plus i na poziomie. Dwóch kelnerów już nas obsługiwało, więc jest jak najbardziej na plus.
Kelner i kelnerka, dokładnie rzecz ujmując.
Tak. Zamówiliśmy sobie już dania i sprawdzimy, jak się ma 4,7 tutaj do 4,7 w restauracji, w której byliśmy w poprzednim odcinku, a była to restauracja Mundo, czyli Tex-Mex tak zwany.
5. Mundo. Mex.
Zobaczymy. Czemu ty musisz zawsze powtarzać końcówki? Zapraszamy do smakowania razem z nami. Paweł już nic nie mówi.
Razem z nami Reksakami.
<laughs>
Dobrze, słuchajcie, dostaliśmy, długo nie czekaliśmy. Dostaliśmy już, zacznijmy może od poczekajki. Na razie mamy tylko dwie kromeczki chleba, ale mamy dostać więcej tych kromek chleba, bo jest jeszcze w piecu, więc dostaniemy świeżutki chleb za chwilę. A to jest pasta z ciecierzycą i sezamem. Z ciecierzycy i sezamu.
Sezamu i do tego szczypiorek.
I do tego szczypiorek. Mamy już też
Carpaccio z tuńczyka, ale nie wiem, jakie tu są dodatki.
carpaccio z tuńczyka.
Na pewno jakaś sałata, na pewno jakieś...
Kukurydza widzę, że jest.
No to nie jest kukurydza, to jest coś prażonego.
A nie, nie kukurydza.
Może cebulka prażona.
<laughs> Bo tak wyglądało jak kukurydza.
Kapary to na pewno. Wygląda tak trochę jak vitello tomato, ale jeżeli to jest z tuńczyka, to musimy to spróbować.
Ale dobre, z tuńczyka.
Serio?
O.
Ale co, takie orzeźwiające? Czy tak?
Tak, no, ekstra.
Trochę jak...
Z lodówki.
Ojej.
Ja spróbuję sobie tego chleba.
Mi to nie smakuje.
Mi smakuje.
O matko.
Co ci w tym nie smakuje?
Zimne jak dla kota, takie... Kot lubi takie lodówki i rybę.
Tak?
No.
To ja jestem kotem.
Wali trochę takim morskim jakimś smakiem, który mi nie odpowiada. No mi to nie smakuje, to nie jest mój smak. Mamy jeszcze zupkę dyniową krem z pestkami dyni i z kawałkami dyni. Dla mnie niedobra. Chętnie oddam tę zupkę. Ja wam powiem, co mi nie pasuje. Nie pasuje w tej zupie. Nie pasuje mi to, że ona jest bardzo kremowa, nie jest ostra, nie jest kwaśna, nie jest kuminowa, a ja taką zupę dyniową lubię. Nie ma mleczka kokosowego, to jest taka typowa zupa dyniowa Polska. Krem z polskiej, znaczy krem z polskiej dyni, <laughs> polski krem dyniowy. Już bez żadnych takich dodatkowych elementów zaskakujących, kwaskowych, jakichś takich właśnie ostrych też, bo ja bym tam chili dodała. Tam mi takich nut azjatyckich trochę hinduskich brakuje. Jak ten, a to z ciecierzycy jak ci smakowało? A propos tego, jakie ludzie mają smaki i jak bardzo subiektywne są oceny, to to jest najlepsza pozycja dla mnie. To smarowidło z ciecierzycy i chleb bardzo dobry. Czuć, że to jest domowy chleb. Natomiast to dla kota nie, to nie są moje smaki. Jadłam nieraz carpaccio z tuńczyka. Myślałam, że to będzie taki tuńczyk pokrojony, różowy, coś a la sashimi, a to nie, no to nie jest.
To nie, to on jest już jakiś usmażony. Jest, wiesz, zrobiony tak, że tylko środek ma taki różowy.
No wiem, jak tataki.
No.
Ale czemu on jest taki brązowy w takim razie? No to coś jest z nim nie tak. Ale jest bardzo zimny. Mi najbardziej przeszkadza to, że aż zęby od niego bolą. Powiem wam tak, na razie jestem lekko rozczarowana, a z kolei Pawełek bardzo na plus. Dlatego no widzicie, ile osób, tyle opinii. Zobaczymy, jak dania główne się obronią. No i cóż, mamy nasze dania główne.
Ja prezentuję steka z tuńczyka.
Dosłownie steka.
Dosłownie steka jest zrobiony...
Ale jest trochę różowy.
Jest, ale to jest tu jakoś tak bardzo delikatnie różowy.
Czyli trochę jest przepieczony. My wolimy, żeby środek był różowy. A zobacz drugi kawałek.
Drugi kawałek.
Ale ze środka... No.
No, kolejny środek. O, ten jest lepszy.
O, taki ma być.
Ten jest lepszy, ten jest lepszy.
Taki ma być. Trochę im się tamten zagotował chyba za bardzo.
Bo był chudszy, może dlatego.
Powiedz mi, co tutaj masz za dodatki?
Poczekaj, ja tylko zobaczę, jak smakuje ten jeszcze, żeby zobaczyć.
No ten będzie lepszy, to już widzę, że jest.
No,
No, taki powinien być, no.
ten jest pyszny. Tutaj mam brukselkę i ryż taki ciemny, nie wiem, czy on jest dziki, czy jaki. I coś białego, co nie wiem, co to jest.
Jakiś sos.
Przeczytajcie sobie na karcie, na menu. Natomiast
Taki, a to nie jest coś a la Holender? Może to być coś na bazie sosu holenderskiego, berneński sos.
nie, Holender, Francuz, Japończyk, nie ma pojęcia, jaki sos.
A mówiłeś o ryżu? O brukselce?
Że czarny i dziki.
Co ja mam, moi drodzy? Hicior ostatnich miesięcy, jeśli chodzi o kuchnię włoską, bo w ogóle u kelnerów jest taka bardzo specyficzna restauracja, ponieważ są tutaj bardzo różne dania z różnych stron świata. Co ja mam? Spaghetti z sosem pistacjowym.
No to śmietana jest?
Nie, nie, to jest stracciatella, czyli to, co z buraty zostaje, ta taka śmietanka, to jest właśnie położone na środek.
A.
Są posypane pistacjami, ale też czuć bazylię, czyli na pewno jest tutaj pesto bazyliowe, po to, żeby, podejrzewam, ta pistacja nie była taka mdła. Jak ci to pasuje?
Włosi by to zdecydowanie mniej gotowali.
W sensie, że makaron jest przegotowany, tak, ja też tak uważam.
Bo makaron jest taki pod Polaka zrobiony.
Ale to jest jedyny zarzut do tego dania.
Tak, reszta jest bardzo dobra, no.
Bardzo dobry makaron, słony. Czuć też pistacjową nutkę. Świetna jest ta stracciatella, bo ona dodaje takiej kremowości. No i ta posypka też fajnie tutaj robi. Pawełka, ten mi bardzo smakował, mimo tego, że ja wzięłam sobie z tego wypieczonego, ja bym spokojnie zjadła, bo ja lubię po prostu tuńczyka. Natomiast najlepszym daniem uważam na tym stole dzisiaj jest danie, którego my nie jemy, a które je Mati, mianowicie pad thai z krewetkami.
Jest tamto.
Jest świetnie doprawiony, jest kwaśny, jest ostry, jest taki no, soczysty, wszystko tam do siebie pasuje. Fajnie był podany, bo był podany w takiej formie, że na kupeczkach leżały dodatki i jak się chciało i ile się chciało tych dodatków, można sobie było to do dania podać.
W zależności od tego, co chcieliście, to tą kupeczkę żeście narzucali.
Tak, które z tych byś zjadł chętniej?
A to jest zbyt przygotowane.
Jednak swoje, tak? Aha, że taka klucha się zrobiła z tej kluchy.
Nie lubię takiego makaronu rozgotowanego.
No my nie jesteśmy przyzwyczajeni w ogóle do takiego, bo jemy bardziej twardy niż miękki, no ale to no mówi się trudno.
Jak we Włoszech.
Pawełku, powiedz widzom, do czego ci ta łyżka.
Tą oto łyżką będę starał się uciupać trochę tiramisu, którego dostaliśmy taką oto górę.
To jest tylko jedna porcja. Wygląda mało zachęcająco. Jakby taka była... Ups, rozwalił mi się deser.
O.
O, właśnie, tak, taki.
Ups, rozwalił mi się deser.
Tak to trochę wygląda. Spróbujemy, co jest w środku.
W środku jest na pewno amaretto, jest kakao, na zewnątrz są biszkopty i jest krem mascarpone.
Jest dużo kremu. Bardzo podobne tiramisu jak w naszej La Piccola Strada zielonogórskiej. Po kuchennych rewolucjach Magdy Gessler.
Dopiero tylko co były kuchenne rewolucje.
Dobre, klasyczne, normalne takie. Niewydziwione. Jak dla mnie trochę za dużo kremu, ale może dlatego, że ja w tiramisu najbardziej lubię biszkopt.
Tu weź, tu masz dużo biszkopta.
<laughs> Zawsze to samo.
No weź tu.
A ty weź tu.
No tak, bo tu rzeczywiście jest dużo kremu, no.
No.
A weź tu.
Już wiesz, o co mi chodzi? Tak.
No.
Więcej tego nasączu.
No. <laughs>
Polecam. Bardzo dobry deser.
Wyszliśmy, udało się, zjedliśmy wszystko.
Mhm. Jedliśmy wszystko. Tradycyjnie 300 kilka złotych. Jak tak chodzimy w trójkę i bierzemy tyle dań, że <laughs> każdy je po dwa plus deser, to tyle nam średnio wychodzi.
No.
Wszystko nam bardzo smakowało. Znaczy przystawki dla mnie były słabe. Pawełek już od samych przystawek był zadowolony, prawda?
Tak.
Do samego końca. No z tego tuńczyka byłeś chyba najmniej zadowolony, bo momentami był za bardzo przesuszony.
Tuńczyk nie, no bo tak, troszeczkę, no.
No, a ja Wam bardzo polecam wszystkie dania główne oraz deser. Deser był bardzo dobry też.
No i polecamy Wam U Kelnerów w takim tutaj biurowcu.
Widzicie, jak to wygląda?
Tak, w Katowicach. Podpiszemy Wam, bo niestety nie znam nazwy ulicy. I na pewno warto się tutaj wybrać. Ta restauracja była na Restaurant Weeku w 2024 roku dostała nagrodę za atmosferę wewnątrz. Także myślę, że obsługa kelnerska i w ogóle fajne wnętrze.
Bardzo fajna. Na ścianach świetne są teksty takie przedwojenne jeszcze.
Coś takiego specjalnego, innego zupełnie, nie?
Tak, takie wycinki z gazet ja lubię takie.
Fajne, no naprawdę fajne. Jadłospis stary i w ogóle ceny można zobaczyć, co się jadło.
Tak, śniadanie pięciodaniowe, pamiętam, pięciodaniowe za złotówkę i tam było tak, wódka, piwo albo wino, jedno danie mięsne do wyboru z 8, chleba ile się chciało i jeszcze coś jakieś jedno, tak.
<laughs> Za złotówkę. Chleba ile się chciało. I jeszcze coś. No.
I to było wszystko za złotówkę.
No, fajnie, żeby było, żeby tak było.
Przed wojną. To na pewno przed wojną, bo to niemożliwe, żeby po wojnie było za złotówkę.
No to tak. No w każdym razie my Wam polecam. Bardzo fajne wnętrze, fajna atmosfera, dobre dania. Polecamy serdecznie, jak będziecie w pobliżu, U Kelnerów w Katowicach.
Nie zapomnijcie o lajkach, subskrypcjach i komentarzach i do usłyszenia. Na razie, pa!
Pa!